Zobaczcie, jak wyglądają nowe tegoroczne polibagi z LEGO. Między innymi ten z Minecrafta, ten z lego Technic, ten z lego dreamzz i jeszcze mech z lego City. Polibag z lego City to egzoszkielet, który umożliwia astronaucie poruszanie się po obcych planetach. Ramiona zostały wyposażone w takie chwytaki, z tyłu znajdziemy baterię. No a jeśli chodzi o minifigurkę astronauty, to ta wygląda bardzo ładnie. Zestaw z Minecrafta to miejsce pojedynku pomiędzy Alex a szkieletem i co istotne, kilkanaście złotych za dwie figurki i garść klocków to naprawdę uczciwa cena, mimo tego, że konstrukcja raczej nie porywa. Czy to wszystko, co było w polibagu z lego dreamzz? Absolutnie nie. Zobaczcie, jak wygląda ten fenomenalny latający pad. No a te elementy to jest po prostu bajka. Dodatkowo ładna minifigurka Coopera oraz taki stwór, który wygląda trochę jak spłaszczony sedes. I na deser mini ładowarka z serii lego Technic. Możemy oczywiście ładować, ale żeby to robić, należy użyć tego mechanizmu, podnosić i opuszczać łychę. Dawajcie znać, który z tych polibagów podoba Wam się najbardziej.